W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten poranek i spokojny oddech, od którego zaczyna się dzień. Dziękuję za najmniejsze dobro, które wczoraj przeszło obok mnie niezauważone. Dziękuję za ludzi, których mi dajesz, bliskich, trudnych, przypadkowych. Dziękuję, że Twoja obecność jest stała, nawet gdy moje serce bywa chwiejne. Proszę, daj mi dziś czyste intencje i prostotę w działaniu. Naucz mnie wybierać dobro wtedy, gdy nikt nie patrzy. Daj mi cierpliwość w obowiązkach i serce gotowe służyć. Chroń moje myśli przed rozproszeniem i język przed niepotrzebnymi słowami. Święty Marcin de Porres powiedział: Miłosierdzie, bracie, jest ważniejsze niż czystość. Uczy, że brud można zmyć wodą, ale twardość serca trzeba leczyć miłością. Chcę dzisiaj patrzeć na ludzi tak, jak On patrzył, z uwagą na ich rany, a nie na ich braki. Niech Jego przykład przypomina mi, że świętość to wrażliwość na słabszych i gotowość do małych, konkretnych gestów. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy: Gdy urządzasz przyjęcie, zapraszaj ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. To jest proste, ale zarazem wymagające. Wybieraj tych, którzy nic ci nie dadzą w zamian. Prawdziwa miłość sprawdza się wtedy, gdy rezygnuje z korzyści i uznania. Taki styl życia porządkuje serce i uczy wolności od kalkulacji. Dziś mogę zacząć od małego zaproszenia, telefonu, pomocy, której nikt nie zauważy. Bóg widzi to, co ukryte i tam obiecuje radość, której świat nie potrafi dać. Niech to słowo wyznaczy mój plan na dzisiejszy dzień. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniołowie Boży, wierni słudzy Najwyższego, chwalcie z nami Pana. Strzeżcie nas na wszystkich naszych drogach, brońcie od zła i umacniajcie w dobru. Prosimy, wypraszajcie nam Boże błogosławieństwo, także w sprawach materialnych, abyśmy mieli to, czego naprawdę potrzebujemy. Pomóżcie nam słuchać Boga i iść Jego drogą. Prowadźcie nas mądrze przez każdy dzień. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.